Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie nowa paczka, paczka, której jeszcze nie było, kosztuje tyle co kiedyś, ale jest to paczka z gwarantowaną ikoną dziewięćdziesiąt plus Toty, World Cup, urodzinowa chyba, nie pamiętam, tak czy inaczej widzicie ją teraz na ekranie, e, no i taka paczka dzisiaj właśnie będzie otwierana, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze będzie paczuszka oczywiście osiemdziesiąt jeden plus razy jedenaście seria, zagramy sobie meczyk, klasyczny odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Więc na sam początek na pewno będę musiał przepalić te karty. Bonucci, Zapata, Gosens, Bennacer. Bonucci, Zapata, Gosens, Bennacer. Bonucci, Zapata... Zapomniałem. Dobra, najpierw przepalmy sobie najdroższy skład na paczkę osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden plus razy jedenaście seria. E, takie lecą karty, więc oczywiście same rery. Wiadomo, na tę paczkę zwykle nic nie wydaje, także elegancko. Co, w S B C wyszedł Sergiej Milinkowicz-Savić. Wygląda na całkiem przyjemną kartę, aczkolwiek ja już mam swoich pomocników, których nie, nie mogę zmienić, czyli oczywiście Lothar Matthäus oraz Llorente. To są karty, których nie będę zmieniał, ale ten Sergiej Milinkowicz-Savić wygląda bardzo przyjemnie. Szkoda, że ma trochę mało tempa, jednak osiemdziesiąt trzy tempa, no niby okej, ale no są lepsze karty od niego, więc no, trzeba mieć to na uwadze, ale cztery na pięć wygląda bardzo fajnie. Ofensywny eśpedek, tak to bym mniej więcej powiedział. I to jest składzik ostatni, który leci na paczuszkę, w której mam nadzieję, że wreszcie zobaczymy niebieskie barwy, ponieważ na ostatnim odcinku otwieraliśmy dwie takie paczki. Był Dzeko i Brozović, także no tym razem moglibyśmy zobaczyć coś niebieskiego. Flaga Gruzji, Portugalii, jedna z tych flag, także proszę Państwa, lecimy z buta. jedenastu piłkarzy Serie A.
Ej, pan Paweł.
Okej, otwórzmy sobie jeszcze paczkę za dziesięć monet, ponieważ znowu się pojawiła, także może w takiej paczce nietypowej. Mamy ekrany? Okej, okej. Çalhanoğlu. Zagrajmy sobie meczyk, zagrajmy sobie meczyk, bo ewidentnie tutaj no te paczki póki co nie, nie pasują mi. Lecimy naturalnie z kwalifikacjami do fut Champions, żeby już to mieć jak najszybciej z głowy. Także co, skład wygląda y, następująco. Na razie sobie zagramy tym Hernandezem, póki go mamy. Jest pewien zawodnik potwierdzony przez niektóre źródła, że wyjdzie całkiem niedługo, więc możemy się go spodziewać już niedługo w naszym składzie. Najprawdopodobniej zamiast Puszkasza, także no, Fryderyk już niedługo. Ta karta Road to the Final pewnie już kosztuje no nic. Też nie, no kosztuje te trzy stówy. No nic, tak czy inaczej zostawię tę kartę, no bo mówię, mówiłem, że nie będę jej sprzedawał, no bo takie małe podsumowanie naszej drogi w Lidze Europy już to jest tak czerwiec, już te pieniądze nie mają już żadnego znaczenia, więc lecimy, panie i panowie. Pierwszy oponent, proszę państwa. On, <laughs> znowu, to jest niemiecka nazwa, jak będą German Bole, to naprawdę nie będę zadowolony. Wojtek Szczęsny, Centurion, Kim Min-jae, Carvalho, Insigne, Dybala, Martinez. Wow, to jest bardzo ciekawy skład, muszę przyznać. No dobra. A, no i oczywiście test, w tym meczu testujemy Cuadrado na prawej obronie. W ogóle właśnie, jak ostatnio wpadłem na taki pomysł, że Cuadrado będzie naszym bardziej ofensywnym ob- obrońcą, no bo jednak ma pięć sztuczek. Także, o Boże, Zidane. Także prawdopodobnie będziemy musieli zmienić znowu y, strony, ale Cuadrado na takim ofensywnym y, prawym obrońcy myślę, że powinien się spisać.
Mbappe. No z opóźnieniem naprawdę już po jeden zero wychodzisz z meczu. Wziął pauzę, żeby się na chwilę zastanowić, ale ostatecznie nie wychodzić z meczu. Znowu Mbappé. Miało być na zielono, no ale nie będzie. No to będzie na pewno rage quit, to już nie ma szans, że gość zostanie, także liczył, że po jeden zero coś się zmieni, no ale przykro mi, nie tym razem. Dobra, mamy jeszcze takie przyjemne S B C jak finał Champions League, za które mamy pięciu piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus, więc otwórzmy. Może jakiś przyjemny folder, może, jakaś, może jakiś Team of the Season z Ligi Włoskiej, a nie portugalskiej, bo oczywiście gwarantowany T O T S będzie dzisiaj z Ligi Portugalskiej, ale najpierw bym chciał trafić T O T S-a z Ligi Włoskiej, najlepiej z Juventusu, najlepiej nie Wojtek Szczęsny, najlepiej nie Bremer, albo najlepiej Rabiot po prostu, no, będę, będę z wami szczery, no, tylko z Juventusu interesuje mnie Rabiot, bo całą resztę mam. Pewnie się skończy na tym, że trafię tutaj Toniego Kroosa, tak czy inaczej, pięć piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus, zobaczmy, czy będzie niebiesko. Edin Dzeko, oczywiście, nawet nie Edin Dzeko, wow, to będzie Diogo Gonçalves, fantastycznie, na pewno będą same świetne karty w paczce. O mój Boże. Kolejne podejście oczywiście w kwalifikacjach. Może zagramy tym razem pełny mecz, zobaczymy. Dobra, składzik ciutkę zmieniony, wrócił Sandro, wrócił Desailly. Już nie mogłem wam tego robić, musi wrócić, muszą, muszą wrócić wstawki. Kimpembe był nawet ok, ale jakoś czasami nie był aż tak pewny, jak mogło się wydawać, więc niech wróci Desailly. Kuba United, no to raczej jakiś Polak, także pozdrawiam serdecznie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na bramce zwykły Courtois, Mascherano, Desailly, proszę bardzo, Zanetti, Wöhler, Smolarek, Stoiczkow. Dobra, Mbappé wypuszczony. Cyk, mogłem podać? Mogłem podać. Muszę teraz pamiętać, że Cuadrado jest teraz moim ofensywnym prawym obrońcą, więc do niego podanie nie było to najlepsze podanie, panie Desailly. A! Dobrze, Wojtek, ale to nie była udana akcja, muszę przyznać. Mamy jeden zero w plecy. Dobra, jest i Cuadrado. Jego pierwsza akcja ofensywna w tym klubie. Cyk. Miałeś zrobić... Miał zrobić dokładnie ten sam trik, który zrobił przed chwilą, nie wiedzieć czemu gra nie uznała tego triku po raz drugi. Uuu, problemy.
Bum.
Puszkarz wykorzysta ten błąd. Bramka ładna, aczkolwiek wzięła się z, z absolutnego gówna, no ale takie rzeczy też trzeba umieć wykorzystywać, więc patrzmy na pozytywy. W ogóle nie wiem, czy wy też tak macie, ludzie, którzy grają kartą Rodrigo, ale ostatnio dla mnie ten Rodrigo stał się strasznie słaby. Po prostu. Nie potrafię wytłumaczyć, ale on czasami jest taki bardzo wolny, nie jest aż tak szybki, jak być powinien, wykończenie też ma fatalne. Obawiam się, że mogli coś z nim zrobić. Uuu. Aha, to miał być
Dobrze!
całkiem ładny. W sensie fajnie, fajnie się robi triki tym Cuadrado. To myślę, że Cuadrado będzie idealną właśnie kartą dla mnie, żeby robić te rajdy ofensywne z prawej strony, bo on ma, jest turbo zwinny, jest mega szybki i ma pięć sztuczek, więc chyba właśnie Cuadrado może być tą idealną kartą na tę pozycję, mam nadzieję. No, Rodrigo, pokażę, że się myliłem. Na zielono, nawet... Właśnie miałem nadzieję, że nawet jak nie będzie na zielono, to to wpadnie. I Rodrigo. O. W sensie to powinno być obronione, tak mi się wydaje, przez Courtois, ale no solidny strzał, może, może się obudzi.
Kurde. Nie ma. Ale mi zdjął, ale fajnie się wchodzi w pole karne ten Cuadrado. Kurczę, dobra, dobra, to, to trzeba będzie dużo z tego korzystać przy najbliższym fut Champions. Puszkarz! Oj, kurwa, ładna interwencja. Uuu, błąd w defensywie, no właśnie, przecież Cuadrado nie ma. No tak, wszystko jasne. A mógł podać. Miałby brameczkę. To była animacja podania. E, to była animacja podania i dzięki temu, że chciałem podać piłkę, jest karny. W lewo. Ha, o! Hmm. Jest to jeden z dziwniejszych karnych, które e, straciłem. Puszkarz, prawa noga i mamy cztery dwa. Elegancko. No i fajnie, wygrywamy meczyk cztery do dwóch, także bilans dwa zero. I panie i panowie, pora na paczkę za pięćset tysięcy monet z gwarantowaną ikoną. Dobra, to jako taki mały przedsmak, paczka z gwarantowanym tocem z Ligi Portugalskiej. Wiem, że jest jakaś jedna fajna karta, co ma pięć sztuczek. Niestety w ogóle się nie angażowałem w tocy z Ligi Portugalskiej, więc nie wiem, co jest do trafienia. Jest na pewno ten gość z Iranu i tak naprawdę to tyle z mojej wiedzy na temat tych toców. Także zobaczmy, co będzie najpierw w paczce z gwarantowanym tocem. Mam nadzieję, że żaden duplikat, bo możliwe, że mamy jakiegoś toca z Ligi Portugalskiej, a będzie to zawodnik z Portugalii na... Okej. Panie i panowie, nadszedł czas na paczkę za pięćset tysięcy monet z gwarantowaną ikoną. Jest to paczka dopingu elitarnej ikony. Zawiera ikonę Mistrzostw Świata, urodzinową lub też Toty. Więc proszę Państwa, to jest paczka przepotężna. Mamy tutaj pięćdziesiąt trzy procent na ikonę World Cup, piętnaście procent na ikonę Toty, trzydzieści procent na e, urodzinową i czterdzieści sześć procent na trafienie Totsa. pięćdziesiąt dwie karty. Jaka to będzie ikona? Za chwilę się dowiemy. Czy to będzie ten moment? Moment, który zmieni wszystko World Cup? No, nie, <laughs> nie, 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 nie. No może jakiś tocik jeszcze w środku? Boże, nie. Jeszcze Toni Kroos. Dramat, moi drodzy. Nie, no jeszcze mam ikonę na wypożyczenie tutaj. O Boże. Nie no, dobili mnie. Po tych ostatnich nagrodach jeszcze mnie dobijają tą paczką. Nie. Ostatnie podejście na dzisiaj, moi drodzy, Wojtek na bramce. Ruben Dias, Van Dijk, Zizou, Kante, Lukaku i Martinez. Także duet Lula. A spokojnie, zaraz go ululam do snu. Wytnijmy to. Uuu, ładne podanko i broni Wojtek Szczęsny na spokojnie. Cyk, cyk, cyk. Oj, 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 ale porobiony. Matko boska. Zizou tutaj pokazuje klasę. No, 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 Rodrigo.
Pyk, pyk. Heel to heel. Puszkarz! Ależ wykończenie. Pewny, zwinny, szybciutki. To jest Puszkarz, którego pamiętam. Wszystko wskazuje na to, że Chiesa zastąpi Rodrigo. Bo jednak Puszkarz widać, że się powoli zaczyna budzić, że tak powiem. Chyba że Chiesa dostanie jakieś zajebiste staty wykończeniowe. Zobaczymy. Wow! Więc mam nadzieję, że dostanie jakieś przyjemne gwiazdki. No raczej powinien dostać teoretycznie upgrade gwiazdek. Nie wiadomo tylko, czy dadzą mu sztuczki, czy słabszą nogę. Ale gdyby dali mu sztuczki, oj, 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 ale by było smarowane. O nie, nie, nie. Ach. O, on jest. To jest ten człowiek, to jest ten człowiek, który wyjdzie przy remisie, tak? Czy nie? No nic, remis do pierwszej połowy. Wygrywaliśmy dwa zero, więc średni akurat wynik jak dla nas. No jest gol, ale chciałem zrobić stepovera. <laughs> Ale okej, no Rodrigo wykończył, także chociaż tyle dobrze. O, o, Lautaro, nie, no nie fałszem, proszę państwa, tutaj się fineski używa. O, teraz akurat dobrze podał, to się może podobać. Cyk. O, ja to zepsuję. A może jednak nie? Jednak zepsuję, okej. A może jednak niekoniecznie. Nie, jednak zepsuję, dobra. Pyk. No, już myślałem, że będzie słupek. Brawo Mbappe, cztery dwa. Oj, cztery trzy. Dobra, trzeba uważać. A! Nice, pięć trzy. Koniec spotkania, wygrywamy pięć do trzech, także dzisiaj bilans trzy do zera w kwalifikacjach. To się jak najbardziej może podobać. A dla tych, co zostali, pik osiemdziesiąt plus, także dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro, mam nadzieję, że na odcinku z Fede Chiesą. A na sam koniec trafimy Kramarić. Dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się jutro, trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.